No tak, wynik nie cieszy, chociaż, chociaż po tym jak arbitrzy interpretowali pewne rzeczy dzisiaj na boisku, no to trudno w ogóle jakby myśleć o wyniku w ogóle korzystnym tego spotkania, ale najważniejsze właśnie jest to, że no oprócz tego, że Partizan gdzieś tam w pierwszych minutach bardzo mocno na nas ruszył i gdzieś tam może nas tam gdzieś to troszeczkę zaskoczyło, to, to z, przebieg, z, z przebiegiem i z, z każdą minutą dalej, z przebiegiem czasu my zaczynaliśmy przeważać na tym boisku i tak, z tego jestem zadowolony, bo graliśmy naprawdę z dobrym przeciwnikiem.
Można wnioskować, że ten skład, w którym dzisiaj zagrała Korona, to będzie taki bardzo zbliżony do składu, w którym zagramy inaugurację wiosny z Wisłą Kraków. Jest pan już pewny tej pierwszej jedenastki, pierwszej osiemnastki na tą Wisłę, czy jeszcze jest dużo niewiadomych?
No, jeszcze jest dużo niewiadomych. Zresztą, zresztą widzieliśmy, że też dokonywałem zmiany jeszcze w tym spotkaniu. Kilka tych zmian dokonałem na tych pozycjach, to też zaczęło wpływać na, na gdzieś tam czasami korzystniejsze, korzystniejszą grę z naszej strony, także no, jest jeszcze dużo niewiadomych.
Cały czas mówi się dużo o nowym bramkarzu yy, dla Korony Kielce, jednak dzisiaj Michał Pesković kilka takich interwencji no, z najwyższej półki.
Prawda jest taka, że Michał z każdym meczem wygląda coraz lepiej, i, i, a dzisiejszym meczem w ogóle udowodnił, że naprawdę warto dać mu czas i na niego stawiać, a i cieszę się z tego.